Trafił! Yeah! Brawo! Jazda z nimi!
Dopiero się rozgrzewamy. Wyłącz flesza i tak ci nic nie da.
Faul. O nie. Byle nie to. To! Ej! Patrz, ale chuj. Dziewięćdziesiąta. Panie. Kończ to! Mm. Ajej, ajej.
Co tu się
To nie daj.
Ja pójdzie
Super! Nasza! Oj,
Ty się już lepiej się nic nie odzywać, on też człowieku zajmie.
Jak ty oceniasz?
Jest! No to już ku... Gwiszcza tu.
Czy to lobuj go?
Skurwysynie gwizdże. Czyżby?
Teraz jeden jeden na Stara osiem jeden przegraliśmy.
Jak nie liga, to chociaż puchar pójdzie.
No. Nie. Aj, aj, aj. Trzeba było. Mm.
Nie, nie, spokojnie, tutaj
Jo! Super. Kończ to! Patrz, kurwa.
Tak.
Tak, na palce? Tak?
Personadzie lezie. Tak jest! No, nie gwizdnie.
Nie mam tego flesza oczy.
No. No, no. Nie ma, nie ma, nie ma! No! Wybij! No kończ to! No, no dziad nie skończył. No nie no, faul był, ale... Coś tu za długo doliczył.
Dawaj, dawaj to. Ja to przewiduję zaraz.
No. Sędzia, gdzie masz gwizdek?
Brama!
Ja pierdolę.